Dzień dobry, dzień dobry, Witajcie.
Witamy!
Jesteśmy w trasie.
Niedaleko od domu, co prawda, tylko na jedną noc. Jesteśmy w zamku, pod zamkiem, w jednym z najważniejszych zamków Wielkiej Brytanii.
Już Wam pokazuję, jak stoimy, co robimy, a na początku zabieramy się za obiad, bo jesteśmy troszeczkę głodni. Wyjechaliśmy z domu prosto po pracy, nic nie jedliśmy, jak zwykle.
Jak zwykle. U nas dzisiaj bardzo prosto obiados. Mięsko zamarynowaliśmy sobie wczoraj. Takie oto mięsko. Będziemy sobie smażyć na patelni. Ziemniaczki raz. I pomidorki. <laughs> Groszek taki, tak? Groszek.
Tak.
Edamame na spróbowanie. Także warzywka. Warzywka, mięsko i ziemniaczki.
I oto tak, z królową Elżbietą po sąsiedzku. Stoimy sobie w takim miejscu. Zapłaciliśmy już do dziewiątej rano, siedem trzydzieści. Bierzemy się za obiad. Tam płynie Tamiza obok. I tutaj marynata. Dwa dni sobie leży w tej marynacie. Tutaj jest głównie chili, czosnek, sól, pieprz. No, przeważnie tak jak zawsze. I to wjeżdża na patelnię. Ziemniaczki już się nam prawie zaczęły gotować. Idziemy zobaczyć, gdzie jest ta Tamiza. Bardzo mnie to ciekawi. W ogóle to jesteśmy bardzo niedaleko lotniska Heathrow. I tutaj możecie zobaczyć samolot. Tam nie wiem, czy zobaczycie, ale ustawiał się w kolejce. Co chwilę przelatuje tutaj nad nami jakiś samolot. Tutaj jakieś wesołe miasteczko mamy. Brudne jak przeważnie. I są zamknięte rzeki, ale strasznie mnie kusi, żeby sobie tutaj przelecieć z echosondą i zobaczyć, jakie są głębokości i ewentualnie przygotować się na przyszłe przyjazdy tutaj i łowienie ryb. Tam jest główny bieg rzeki, a tu jest taka zatoczka. Barki mieszkalne, super to jest. Pewnie nie jest łatwo na tym mieszkać tak naprawdę, ale w sumie tak jak i w kamperze. Trzeba myśleć o wodzie, prądzie, nieczystościach. Podobny temat, ale bardzo dużo ludzi tak mieszka właśnie na tych wąskich barkach. A teraz wracamy do samochodu smażyć kotleta. Drodzy Państwo, w dzisiejszym menu karkóweczka z patelni, troszeczkę oleju truflowego. E, samochód stoi troszeczkę krzywo, nie ma problemu. Proszę bardzo. Tutaj sobie... Nie, nie w tą stronę, przepraszam.
Pozdrawiamy M T T.
Ten.
Mieliśmy tam dojechać, ale chyba, chyba nie zdążymy.
Polecamy. <laughs> Pokazuję, już jest równo.
<laughs>
<laughs> Zobaczcie, już jest, było po tej stronie, jest po tej.
Brawo.
Czyli znowu zepsułem, muszę z drugą stronę znowu. I smażymy. Aż się zwęgli.
<laughs> A z drugiej strony warzywa. To jest właśnie moja część, kiedy gotujemy, a to jest Karola część, kiedy, kiedy gotujemy.
Tak.
Otwieram drzwi, mam nadzieję, że królowa Elżbieta ma otwarte okno i czuje moją karkówkę teraz w tym momencie.
Tam gdzieś siedzi i nie chce się wyostrzyć, ale
Może wpadnie na kotleta.
na pewno czuję, na sto procent. Chodź tu. Smacznego.
Smacznego.
Mm. Mm.
Mmm, mięciutka fajna, nie?
Mm. Pamiętajcie, żeby zawsze nas oglądać w porze obiadowej.
Gotowi do ruszenia na miasteczko, troszeczkę poeksplorujemy. Nie sprzątaliśmy jeszcze, bo szkoda nam dnia i posprzątamy sobie wieczorem, jak będziemy montować film.
Z sobą.
Termosy w rękę, z herbatą i lecimy.
Z herbatą. Uważam, że jesteśmy naprawdę w genialnym miejscu, dlatego że pierwszy raz śpimy gdzieś, gdzie latają nad nami samoloty. Yy, tutaj z tyłu za nami jeżdżą pociągi, przed nami jest zamek, a po tej stronie jest rzeka, także jeszcze nam się taka lokalizacja nie trafiła wcześniej.
Tak, taka dosyć ruchliwa. Dzisiaj tak jak zwykle na sportowo, ale jutro jak pójdziemy tam do zamku, to pasuje się jakoś ubrać chyba, nie? Bo tak wstyd trochę.
Garnitur jakiś ten?
Garnitur wziąłem ze sobą, koszula wyprasowana. Pyk, jaki mural. Emiraty. I wydaje mi się, że królowa lubi tajskie jedzenie, bo już widzimy chyba piątą, gdzieś piątą albo szóstą restaurację tajską. Tutaj jedna obok drugiej, zobaczcie. Tajska restauracja. Następna.
Ja chcę tylko powiedzieć, że chcę się przeprowadzić tutaj.
Tak? Do zamku, rozumiem, tak?
Tak, no w końcu imię do czegoś zobowiązuje.
Dobra.
Nie, nie bez przyczyny.
Wiesz, że trochę będzie to kosztowało.
<laughs>
<laughs> Busa sprzedamy, to na miesiąc starczy.
No dobra, no za pokój, nie? Bez łazienki. <laughs>
<laughs> Możemy się kąpać w fontannie na dziedzińcu.
Najwyżej. To jest takie dziwne uczucie wiedzieć, że ona tam siedzi gdzieś za tymi murami i my tam jesteśmy obok tak naprawdę i może ją zaraz zobaczymy przez okno, może nam pomacha.
Może, może poczuła tego kotleta z busa, kto wie.
Może.
Idziemy nad Tamizę. Jest i ona, Odyna ukochana. <laughs> Tamiza. Górny bieg, bo jak wiecie, Windsor jest w górnym biegu Tamizy. Pełno amatorów darmowego chleba. Swoją drogą ten wielki budynek po drugiej stronie też wygląda, jakby był jakąś kiedyś twierdzą. I oboje stwierdzamy, że tak nam się tutaj podoba, że moglibyśmy tutaj zamieszkać, tak?
Także tak, jednak sprzedajemy tego busa.
Sprzedajemy busa i, i kupujemy barkę nad Tamizą w Windsorze.
<laughs> Nie, ale naprawdę jest tutaj bardzo przyjemnie i
U mnie oczywiście wyobraźnia wędkarza się włączyła i tak rozkminiam, jakie tutaj głębiny muszą być i jakie potwory się w tym kryją.
fajnie tu.
O, i ja też.
Chciałabym tu mieszkać.
I takie coś byśmy przerobili na dom.
Nie.
Nie?
Nie.
Jakoś ostatnio bardzo chodzi po, mi po głowie przerobienie czegokolwiek na cokolwiek. Co wy na to, żebym nakręcił odcinek Złap i ugotuj?
<laughs> Jezu, no ja nie wiem.
No i my teraz sobie jedziemy znaleźć jakieś fajne miejsce nad rzeką, posiedzieć sobie troszeczkę, spędzić czas razem, porozmawiać
Zaplanować różne plany.
różne rzeczy i widzimy się w busie. Ależ mamy dzisiaj piękny dzień. Elcia się tam maluje jeszcze, mamy nowego sąsiada. Wczoraj tutaj czwórka stała, pojechała i stamtąd sąsiedzi też pojechali. Samoloty ruszyły, pociągi ruszyły, my się zbieramy. I naprawdę spokojna, fajna noc była. Nic nas tutaj nie niepokoiło. Obserwuję sobie samoloty, dopijam kawkę i ruszamy na miasto. Prąd wyłączony, wszystko zrobione. Gotowa?
Gotowa.
Ruszamy. I ruszamy do Elki na obiad. Na śniadanie.
Na śniadanie. Poproszę jajka z bekonem.
No i raczej dronem nie polatamy tutaj, bo tu jest na pewno strefa ograniczenia lotów dronem, dlatego że te samoloty się ustawiają w kolejce co, co dosłownie minutę.
No nie. Jak ktoś jest wrażliwy, to będzie go to wkurzało, ale mnie to na przykład fascynuje i cały czas się patrzę na każdy jeden. Podoba mi się.
Czytaliśmy, jak flaga jest na maszcie na samej górze, to znaczy, że królowa Elżbieta jest w domu.
Tak?
Tak.
Przepierali nas jak na lotnisku. Musieliśmy wszystko wyciągać, bramki i tak dalej. Ale bardzo sprawnie, wszystko, bilety tylko zeskanowali, od razu jesteśmy w środku.
Ale no, jak na lotnisku, to fakt.
No. Właśnie przeszliśmy przez bardzo prostą procedurę. Kupiliśmy bilety, które można y, przekształcić je na bilety roczne i po prostu nam tutaj pan wbił pieczątkę i do dwudziestego czwartego kwietnia przyszłego roku możemy tutaj przyjeżdżać cały czas. Y, a zapłaciliśmy dwadzieścia osiem funtów za osobę, za ten bilet. Także bardzo się opłaca, bardzo miło.
I mamy na rok. Czyli na pewno tu wrócimy. Jezu, jak to pachnie.
Pachnie, nie? Bez.
A ja się jaram trawnikiem.
Będziesz miał taki na działce swojej?
Tak. Ale tu jest pięknie.
Nie możemy tu wejść.
Nie możemy to wejść. I kaczuszki się kąpią tam.
Idziemy oglądać mieszkanie. Chciałem na, pie na, pier na pierwszym wystarczy, nie?
Chodzimy na chatę. I w tym momencie zrobimy wam room tour.
<laughs> Jesteśmy w tej chwili w czterdziestopokojowym domku dla lalek i nie można tutaj robić zdjęć z flashem, żeby podejrzewamy, żeby w jak najlepszym stanie zachować wszystkie zabawki, które tutaj są.
A światło niszczy drewno.
A to wszystko jest, to wszystko jest w ogóle za szybą i trochę to jest jak w labiryncie, jak w takim...
Można sobie kupić pamiątki. Nawet jeszcze są na przecenie wielkanocne.
Ciekawe, z jaką datą ważności, sprawdźmy.
<laughs>
trzydziestego pierwszego maja. E Boże, sierpnia.
Albo koronę. A teraz przyszliśmy na oficjalny plac przed oficjalną rezydencją królowej. Zbierają się tutaj skauci, reprezentanci skautów. Będą prawdopodobnie występować dla królowej. To wie. Kilka słów o Windsorze. Windsor jest to jedna z trzech oficjalnych rezydencji królewskich. Oficjalnie jest dzisiaj tutaj królowa z nami.
<laughs> Dobry.
Tylko się wstydzi wyjść.
<laughs> Mocne, no.
Mocne.
Ogólnie zamek, no, fajny jest. Moim zdaniem jeden z najładniejszych, jaki widzieliśmy. Tym bardziej, że jest bardzo taki bogaty w środku i to naprawdę robi ogromne, ogromne wrażenie i bardzo warto, jak za takie atrakcje, trzydzieści funtów niecałe to jest super cena za bilet na rok, no.
Tak. Tak. Na rok. Na rok, tak.
Tak, jeden na pewno z najładniejszych zamków, jakie widzieliśmy.
I co uderza? Uderza bogactwo i ociekające złotem przepych komnaty, nawet ten dom lalek jest no niesamowity.
Przepych taki, tak. Bardzo ciekawy klimat w środku. My na przykład lubimy takie klimaty i lubimy zwiedzać zamki i lubimy zwiedzać zamki, które są autentyczne, tak, tak właśnie jak ten.
Tak. I, wsz- i wszystkie ze trzech oficjalnych rezydencji królowej zobaczcie na naszych vlogach. Jeden zaliczony.
I tutaj za nami jest kaplica świętego Jerzego i ona jest zamknięta w niedzielę i to jak kupowaliśmy bilety, to było napisane na stronie, że w niedzielę jest to nieczynne, dlatego tym bardziej musimy tutaj wrócić, żeby ją odwiedzić w jakiś inny dzień tygodnia.
Dobra, i tyle z oglądania zamku Windsor. Późno już jest, w sensie późno, jest już prawie południe, my nic nie jedliśmy, jak zwykle.
No to...
Teraz przez to, że troszeczkę zwlekaliśmy, wszystkie restauracje do, dookoła przestały serwować śniadanie, dlatego zjemy sobie coś głównego.
A tutaj mamy niby Windsor, ale to jest raczej francuska restauracja, bo jest na przykład e, francuska zupa, jest...
To ja już wybrałem.
E, tak. <laughs>
<laughs> Ale tu jest hałasów, nie wiem, czy coś będzie słychać, ale zamawiamy sobie tak, francuską zupę cebulową i bourguignon, czyli e, wolno gotowaną wołowinkę w sosie z wina. A ty, kochanie?
E, a ja chyba sobie zamówię kurczaka poulet breton, jakkolwiek to brzmi po francusku, do tego e, kieliszek wina czerwonego, bo w sumie czemu nie?
W sumie czemu nie? Lubimy francuską kuchnię i bardzo dobrze wspominamy kuchnię z Paryża.
<laughs>
Ja. Mhm. Takie cuda.
E, kurczaczek z warzywami i ty masz wołowinę z warzywami też.
Smacznego. Tak, gulasz wołowy z ziemniaczkami i z warzywami.
Mogę spróbować?
Wiesz.
<laughs>
Naprawdę jest to pyszne.
Mhm.
Masz z sosem grzybowym, ja mam z sosem z czerwonego wina. Wolno gotowana, rozpada się, pyszna.
Jestem bardzo zadowolona z wyboru swojego. Ja zawsze wybieram jedzenie po ilości warzyw w danym daniu. Także tutaj było mnóstwo warzyw, fajny sos, dobre mięso.
A jak winko?
To jest to, co lubię. Yy, bardzo pasuje do tego, było polecane do tego dania, bardzo smaczne.
Super. Takie coś to będzie następny projekt na kampera. Może być? Nie?
Może być, pod warunkiem,
Ciekawe ile tego skania. Jakim warunkiem?
pod warunkiem, że się przeprowadzamy do Stanów.
Dobra. A trzysta osiemdziesiąt. Kolejny już, którego widzimy. Zresztą no to Heathrow, to się nie ma co dziwić.
Dobrze wcześniej powiedziałeś, że chyba już się przyzwyczailiśmy, bo przestaliśmy słyszeć te samoloty.
Tak, dokładnie.
Bo już jesteśmy tutaj kilkanaście godzin, więc tak jakby uszy już nie, nie są wyczulone, no ale, ale dalej się nam patrzy na nie naprawdę fascynująco.
Już nam nie przeszkadzają. Super są. Oj, mamy nowych sąsiadów. Z Holandii. Przepraszam, z Nederlandów.
<laughs> Możemy ich się zapytać, jakie miejsce polecają w Holandii.
Właśnie. I zobaczcie tego tutaj, bo w sumie wczoraj go tak trochę przeczailiśmy. Ktoś tutaj porzucił Grand Voyagera, w sumie nie Grand, tylko Voyagera. Zobaczcie, jaką ma kolekcję mandatów za wycieraczką. Chyba już się poddali. No, ktoś go tu zostawił. Witaj nasz domeczku. Dobra, zrobiłem wcześniej kawkę z ekspresu. Zobaczmy, czy gorącym mlekiem. Pachnie jak kawa z ekspresu z gorącym mlekiem.
Czuję, no. Lejkę latte.
Latte z termosu. Przerwa na kawę. Wiązany pod kołnierzem koszuli. Krawat. Gdzie jest długopis?
No właśnie nie mamy tam tego.
<laughs> No nawet długopisa nie mamy w tym aucie. Dobra, idziemy dalej. To jest dobry pomysł. Czy możemy do miasta płynąć?
Co powiedział?
To jest wyprawa. Testujemy, czy nam się podoba pływanie przed zakupem pontonu w Polsce.
Kajak chyba był szybszy, nie? Silnik niż to.
Tak. Elektryczny silnik był szybszy. Tu na pewno są zwolnione obroty specjalnie, żeby się ludzie nie pozabijali na tych łódkach. dwadzieścia dziewięć funtów za pół godziny. Pani kierowniczko!
O Jezu, a to taka duża łódka tam płynie.
Nie bój się.
Nie? Nie wjadę w nią?
Nie, nie bój się. Nie wjedziemy w nią. Jak wrócimy z Polski, przyjeżdżamy tutaj z pontonem i zostajemy na kilka dni. Będziemy łowić ryby w Tamizie, pływać sobie. Daj rura. Piękny drift to był.
Panie kapitanie, płyniemy do brzegu!
Płyniemy! Łódeczkę oddaliśmy i jesteśmy zachwyceni
Super atrakcja, świetna, naprawdę droga, ale warto. Ale następnym razem zaoszczędzimy pięć dych, bo przyjedziemy tutaj już ze swoim pontonem pewnie i...
swoim własnym.
No, no super, ja właśnie się przekonałam już ostatecznie do posiadania tego pontonu.
Tak, tym bardziej, że tak sobie myślimy, że wzięlibyśmy ze sobą, wiecie, grilla, wzięlibyśmy ze sobą jakiś prowiant, jedzenie.
Ja wymyśliłam mag- magnes ten neo, neodymowy, tak?
Tak, to patrzcie, Elcia wymyśliła.
No, do przyszukiwania, no. Przypomniałam sobie, że masz taki.
Wędki, znaleźlibyśmy sobie jakąś wyspę, gdzie moglibyśmy nawet rozbić namiot albo spać na pontonie.
Fajna opcja na spędzenie czasu.
Także następna wyprawa wodna będzie już naszym własnym pontonem. Smerfastyczny weekend w Windsor.
Było super, było naprawdę super. Trochę nas to kosztowało, ale było super i było warto.
Naprawdę. Następny wyjazd będzie troszeczkę dalej. Zobaczycie to za tydzień.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jak będziecie mieli jakieś pytania co do tego miejsca, to piszcie w komentarzach. No i my tu na pewno wrócimy. To jesteśmy pewni.
No i to by było tyle w tym odcinku. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Widzimy się za tydzień w niedzielę o tej samej porze.
Walii.
W Walii.
Do zobaczenia. Merci.
Do zobaczenia, hej.